Siema, bakteria, Piknik T V. Mam dla Was kolejne kibolskie relacje z zagranicy. Szwedzka policja ostatecznie zrezygnowała z egzekwowania zakazu maskowania twarzy. Mimo to kibice wyrazili swoje zdanie na temat takich głupich pomysłów. W Holandii odbył się The Topper, czyli mecz najbardziej utytułowanych klubów. W Rzymie rozegrano Derby Della Capitale. Hajduk Split grał mecz z Dinamo Zagrzeb i zaprezentował okazałą oprawę, a goście rzucali piro. W Serbii odbyły się wieczne derby Belgradu, a już dziś startują nasze rozgrywki i dziesiąta kolejka Ekstraklasy. Z tej okazji S T S przygotował dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod PIKNIK S T S, możecie otrzymać aż dwieście siedem złotych za wytypowanie zwycięzcy dowolnego meczu dziesiątej kolejki. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, w tym wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych i jeśli zakład na wygraną oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe dwieście siedem złotych oprócz wygranej z kuponu. Mi ostatnio kupon siadł idealnie, więc tym razem znów spróbuję swoich sił. Tym razem postawię na zwycięstwo nafciarzy i scyzorów oraz na remis w meczu Cracovii i Górnika. Stawiam pięć dyszek i do wygrania mam ponad pięć stówek, ale jeśli byłbym nowym graczem i kupon by wszedł, zgarnąłbym dodatkowe dwieście siedem złotych. Warto też wspomnieć, że akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane sześćset sześćdziesiąt złotych. Link do rejestracji i regulaminu znajdziecie w opisie filmu. Pamiętajcie o kodzie PIKNIK S T S i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich, a ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Partnerem kanału jest Stadium Style, najlepszy sklep z piro w Polsce. Z kodem PIKNIK dostaniecie pięć procent rabatu. Relacje zaczniemy sobie od Skandynawii, bo w poprzednich relacjach informowałem Was, że szwedzka policja wymierzyła wojnę ultrasom i wprowadziła przepis, dzięki któremu będzie można egzekwować od kibiców zakaz maskowania twarzy, na przykład przez przerwanie meczy. W ostatniej chwili jednak policja wycofała się z tej absurdalnej decyzji. Kibice jednak nie chcieli dać się zastraszyć i w ostatniej kolejce prowadzili skoordynowaną akcję na trybunach. Na meczu Malmo Djurgårdens gospodarze zaprezentowali oprawę z hasłem Wybierz radość Engstrom. Był to przytyk do policyjnego szefa po wspomnianych dyrektywach. Fani sparodiowali go i hasłem nawołali, by wybrał radość zamiast psuć atmosferę na trybunach.
Do wprowadzenia nowych przepisów postanowili się także odnieść kibice Hammarby na swoim meczu. Fani zaprezentowali podwieszaną sektorówkę oraz hasło „Wolność na trybunach”. Podobnie było na meczu Norrköping A I K Sztokholm. Przyjezdni wypełnili cały sektor gości oraz ubrali różnego rodzaju maski. Fani ze Sztokholmu zaprezentowali także sektorówkę zamaskowani dla szwedzkiej piłki oraz transparent z hasłem „Trybuny dają życie szwedzkiej piłce. Policyjne próby nigdy go nie zabiją”.
Olagligt. Disciplinära och straffrättsliga åtgärder kan komma att vidtas mot inblandade personer. Tack!
Gospodarze również zaprezentowali oprawę z takim samym hasłem jak goście.
Jednym z najważniejszych meczów w holenderskiej piłce nożnej jest The Topper, czyli starcie między P S V Eindhoven a Ajaxem Amsterdam, którzy są najbardziej utytułowanymi klubami w Holandii. dwudziestego pierwszego września w Eindhoven odbyło się kolejne wydanie tej rywalizacji. Goście otrzymali na ten mecz tysiąc osiemset biletów i w komplecie wypełnili klatkę. Gospodarze zaprezentowali sektorówkę z pełną nazwą swojego klubu. Do tego odpalili sporo środków pirotechnicznych, które opóźniły rozpoczęcie meczu. The Topper odbyło się przy pełnych trybunach, na których stawiło się trzydzieści pięć tysięcy siedemset widzów. W niedzielę na Stadionie Olimpijskim w Rzymie odbyły się kolejne Derby Della Capitale. Władze rozmieściły rekordowe siły policyjne, bo mecz zabezpieczało tysiąc pięćset funkcjonariuszy i został przeniesiony na godzinę dwunastą trzydzieści ze względów bezpieczeństwa. Po kwietniowych starciach, które określono mianem wojny miejskiej i w których to rannych zostało dwudziestu czterech policjantów. Włoskie media przed tym starciem szczególnie przestrzegały przed ekipami z innych krajów, które miały wspierać Romę oraz Lazio, a wśród nich znalazła się także Wisła Kraków. Roma była teoretycznym gościem na własnym stadionie, gdzie przybyli w dwadzieścia trzy tysiące osób. Na początku spotkania zaprezentowali oprawę, kartoniadę z wilkiem oraz hasło po łacinie: Wilk atakuje zębami.
Lacjali, którzy pojawili się w liczbie trzydziestu siedmiu tysięcy, przygotowali oprawę pod hasłem Wspieranie tradycji. Było to nawiązanie do faktu, że Lazio było pierwszym klubem założonym w Rzymie. sto sześćdziesiąte trzecie Derby Della Capitale z trybun obejrzało łącznie sześćdziesiąt jeden tysięcy widzów. W słoneczną sobotę odbył się jeden z najciekawszych chorwackich meczów sezonu. Wieczne derby pomiędzy Hajdukiem Split a Dinamo Zagrzeb. Bad Blue Boys przybyli w sile około tysiąc pięćset osób, wypełniając przydzieloną im klatkę na południowej trybunie. Goście odpalili także trochę piro, rzucając race i świece dymne na murawę podczas meczu. Hajduka na tym meczu wspierało między innymi czterdziestu ośmiu fanów Górnika. Gospodarze przygotowali choreografię przed rozpoczęciem spotkania, która objęła całą północną trybunę oraz zaprezentowali konkretny pokaz pirotechniczny. Ten mecz z trybun obejrzało jakieś trzydzieści dwa tysiące widzów.
W sobotę na stadionie Partizana rozegrano sto siedemdziesiąte siódme wieczne derby Belgradu. Delije przybyli w jakieś sześć tysięcy osób i dość często odpalali piro. Zaprezentowali również oprawę z symbolem Grobari i hasłem mówiącym, że są oni najsilniejsi, ale do tego pojawiły się też symbole popularnych internetowych mediów kibicowskich, które spłonęły, więc to sugerowało, że Grobari są najsilniejsi tylko na tych stronach. Druga część oprawy mówiła, że Delije są silni na ulicach. Gospodarze na początku wywiesili wielki transparent z hasłem „Za herb i nasze barwy, ty, którego wszyscy się boją, oddaj serce za to zwycięstwo”, do którego odpalili sporo piro. Grobari wywiesili także skrojoną flagę oraz spalili trochę barw rywala. Na stadionie Partizana zasiadł komplet dwudziestu pięciu tysięcy widzów.
Dajcie znać, jakie jeszcze mecze powinny znaleźć się w tym odcinku. Starałem się wybrać najciekawsze, ale przyznam się, że trochę zabrakło mi czasu w tym tygodniu. Kolejne zagraniczne relacje będą na pewno obszerniejsze i będą pojawiać się wcześniej. A kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści Piknik. Ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.